To jest pani dowódca, no jednak tam poszli wrzucać, ale dobrze. To jest pani dowódca z O S P Krzanowice.
O S P Krzanowice Grupa C.
Proszę powiedzieć, jak doszło do tego, że udało się wam wygrać pierwsze miejsce?
No myślę przede wszystkim treningi. No, dziewczyny dały z siebie wszystko i bardzo się cieszę, że po prostu się postarały jak najbardziej mogły.
Jak dużo trenujecie? Jak trzeba było długo tego czasu poświęcić, żeby tutaj być?
Oj, to ciężko powiedzieć, u nas dziewczyny chodzą do szkoły, studiują, pracują. Jest ciężko, ale jednak dopięłyśmy swojego i dałyśmy radę.
Miałyście świetny czas, prawda? Nawet tam mówili panowie, że to jest taki czas, ile to było?
Dokładnie. czterdzieści siedem sekund dokładnie w bojówce.
No to to jest bardzo zbliżone do męskich.
Był bardzo dobry czas, jestem z nich bardzo dumna. Pozdrawiam dziewczyny.
No to na pewno warto. Proszę powiedzieć, jak długo jeszcze w O S P? Jak to wciągnęło? Jak...
Ja jestem rok akurat, a dziewczyny już są dłużej ode mnie.
To niedługo. To co pani, co panią skłoniło do tego, żeby wstąpić w szeregi? I rozumiem, że nie zamierza pani rezygnować.
Znaczy się mój starszy brat, Patryk, którego <laughs> również pozdrawiam, jest w O S P już też dosyć długo i poszłam w niego ślady.
On wciągnął. Co by pani uznała za najważniejsze w tym O S P? Bo to też jest coś, co buduje człowieka. On dużo wiele takich umiejętności nabywa druh O S P czy druhna.
Mhm.
Więc co jest takiego, co, co jest takiego cennego w samej służbie, w samym tym, że się wchodzi do, do w te szeregi Ochotniczej Straży?
Pytanie.
Ciężkie.
<laughs> Ciężkie, to akurat ciężkie, tak.
Aha. Ale jest pani, nie zamierza pani ko-, kończyć, więc dobrze.
Nie zamierzam rezygnować z O S P.
Już ratowniczka, czy jeszcze nie?
Proszę?
Już ratowniczka, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie.
Widzę, że tak czekają panowie. <laughs> Wydaje mi się, że, że wiem dlaczego. Dobra, no. O, przepraszam.